Kiedy skończyła się II wojna światowa, świat świętował. Obozy zostały odsłonięte, walki ustały, naziści ponieśli porażkę. Ale wśród dymu i ruin coś umknęło uwagi. Byli tacy, których nie złapano. Niektórzy z najgorszych po prostu wyparowali. Oficerowie SS, którzy strzegli obozów śmierci, kierowali masowymi zabójstwami i wykonywali rozkazy do ostatniej minuty. Zniknęli bez śladu. Jak udało im się uciec? Kto pomagał im się ukrywać? Co stało się z nimi po wojnie? Maj 1945 rok. Działa umilkły. Cisza nadeszła, ale nie oznaczała pokoju. Nazistowskie Niemcy leżały w ruinach jako upadły gigant. Berlin spalony. Hitler popełnił samobójstwo w bunkrze. Himmler połknął truciznę, żeby go nie przesłuchano. Goebbels otruł własne dzieci. Reżim runął praktycznie w jedną noc. Ale SS-owcy, wierni żołnierze wewnętrznego kręgu Hitlera, nie zniknęli. Rozproszyli się i już wtedy myśleli o ucieczce. SS nie było jednym ciałem. Tysiące ludzi, od wysoko postawionych generałów do strażników. Ktoś kierował całymi operacjami zagłady. Ktoś stał przy bramach lub przepędzał pociągi. Pod koniec wojny wszyscy doskonale wiedzieli, częścią czego byli i wielu, że trzeba rzucić się do ucieczki. Alianci natarli z różnych stron. Radzieccy wzięli Berlin, Amerykanie posuwali się z zachodu, Brytyjczycy z północy. Każdy dzień przynosił nowe aresztowania i zamieszanie. SS przygotowywało się na taki moment z wyprzedzeniem. Szły rozkazy niszczenia dowodów. Więźniów masowo pędzono na śmierć, piesze marsze długie na wiele mil, bez jedzenia i schronienia, żeby umierali po drodze lub zostali rozstrzelani za zmęczenie. To nie były po prostu ewakuacje, ale maskowanie. Cel: unicestwić świadków, spalić dokumenty, wymazać nazwiska. Dla SS-owców pierwszy krok do uratowania się był zniszczyć swoją tożsamość. Najniebezpieczniejsza oznaka: tatuaż grupy krwi SS pod lewą pachą. Jest mały, ale śmiertelny. Alianci szkolili bojowników, żeby szukać takich znaków, dlatego wielu SS-owców próbowało go zniszczyć. Przyżegali papierosami, wycinali nożem, zakrywali przypadkowymi tatuażami. Czasem się nie udawało, ale często to była jedyna szansa uniknięcia złapania. Mundury zakopywano lub spalano. Fałszywe dokumenty przechodziły z rąk do rąk. Starzy przyjaciele stawali się krewnymi. Prawdziwe nazwiska zastępowano wymyślonymi. Obozy były pełne nie tylko więźniów, ale i byłych nadzorców udających zwykłych żołnierzy. Amerykanie i Brytyjczycy nie zawsze umieli ich odróżnić. Czasem całe grupy SS-owców poddawały się razem i trzymano ich jako zwykłych jeńców. Wyżsi oficerowie mieli mniejsze szanse. Niektórzy, jak Reinhard Heydrich, byli już martwi. Inni, jak Ernst Kaltenbrunner, uciekli, ale zostali złapani.
Wielu wybierało samobójstwo, strzelali się, brali trucizny lub wysadzali się granatem, żeby nikt nie mógł ich przesłuchać. Ale nie wszyscy się poddawali. Setki, a możliwe, że tysiące naprawdę opuściły Niemcy. Drogi były zapchane uchodźcami, koleje ledwo działały, dokumenty sprawdzano byle jak. W tym zamieszaniu SS otrzymywało najcenniejsze czas. Ktoś ratował się sam, ktoś zbierał grupę, odchodzili przez lasy, jechali na dachach pociągów, szli pieszo przez zbombardowane miasta. Wielu dążyło do Austrii lub Włoch, z dala od radzieckiej strefy. Cel? Nie tylko zniknąć, ale znaleźć drogę z Europy. Jednak ucieczka przez Niemcy to tylko część historii. Do prawdziwego ratunku potrzebna była pomoc, schronienie, przykrycie, szczurze szlaki, watykańskie paszporty i brzegi Ameryki Południowej. Po wojnie Europa była pełna ruin, uchodźców i pytań. Żołnierze alianccy szukali nazistowskich przywódców, zbrodniarzy wojennych, a szczególnie SS-owców. Jednych złapano szybko, a inni umknęli. To nie była przypadkowość. Korzystali z sieci szczurzych szlaków, podziemnej trasy ratunku stworzonej, żeby pomóc byłym SS-owcom uniknąć sprawiedliwości. To nie były tunele i nieleśne ścieżki, ale całe sieci ludzi, miejsc i podrobionych dokumentów. Największe centra były w północnych Włoszech. Takie miasta jak Bolzano, południowy Tyrol, Genua zamieniały się w przesiadkowe punkty dla uciekinierów od trybunałów wojennych. Tu spotykali się z katolickimi księżmi, dyplomatami lub pracownikami Czerwonego Krzyża, którzy byli gotowi pomóc. Czasem z powodu przekonań ideologicznych, czasem ze strachu przed czerwonym zagrożeniem. Szczególną rolę odgrywał Rzym. W samym centrum miasta biskup Alois Hudal, Austriak z otwartymi sympatiami do nazizmu, otworzył kościół dla uciekających SS-owców. Tam urządził schronisko dla niemieckojęzycznych uchodźców. Ale to stało się nie tylko przytułkiem, ale prawdziwą bazą schronienia dla ludzi, jak Franz Stangl, komendant Treblinki i możliwie sam Józef Mengele. Hudal wykorzystywał stanowisko w katolickiej misji do spraw uchodźców przy Watykanie do wydawania fałszywych dowodów tożsamości. Usprawiedliwiał się aktem miłosierdzia. Inni uważali to za zdradę. Międzynarodowy Czerwony Krzyż też odegrał swoją rolę, świadomie czy nie. Jego włoskie oddziały wydały tysiące dokumentów dla przesiedlonych osób, nie sprawdzając nazwisk. Mając legitymację Czerwonego Krzyża i katolickie świadectwo chrztu, można było otrzymać wizę do dalekich krajów. Argentyna, Syria, Egipt stały się nowym domem dla uciekinierów. Czasem tajnie, czasem oficjalnie. Argentyna pod prezydentem Juanem Peronem przyjmowała byłych nazistów, uważając, że pomogą podnieść gospodarkę i armię. W zamian za lojalność i milczenie dawano im mieszkanie, pracę, nowe dokumenty.
Klaus Barbie wyjechał do Boliwii, Walter Rauff do Chile, Alois Brunner do Syrii. Nikt z nich się nie ratował w pojedynkę. Szczurze szlaki nie tylko dawały drogę do ucieczki, wręczały drugie życie, inne nazwisko, inny kraj, czystą kartę. Te sieci przenosiły morderców przez ocean, a ci żyli dalej, po prostu zmieniając imię. Nowe życie SS-owców. Józef Mengele, anioł śmierci w tropikach. Józef Mengele uszedł pojmania i do samej śmierci żył wśród palm i milczenia, a nie za drutem kolczastym. Najpierw ukrywał się 3 lata w Bawarii, potem skorzystał z tej samej drogi, co wielu fałszywymi papierami, ochroną kościoła i współczuciem tych, którzy trzymali się nazistowskiej ideologii. W 1949 odpłynął z Genui do Argentyny z paszportem Czerwonego Krzyża na nazwisko Helmut Gregor. Dokument był nienaganny, potwierdzony świadectwem fikcyjnego chrztu. W Buenos Aires, gdzie już tłoczyli się nazistowscy uchodźcy, Mengele zaczął wszystko od nowa. Urodził się w 1911 w Günzburgu w rodzinie przemysłowca. Studiował medycynę i antropologię w Monachium, Wiedniu i Frankfurcie. Wstąpił do SS w 1938 i był przekonanym zwolennikiem teorii rasowej i eugeniki. W Auschwitz jego imię stało się koszmarem, przezwano go Anioł Śmierci. Wybierał, kogo zabić, a nad kim robić eksperymenty. Koncentrował się na bliźniakach, dzieciach i ludziach z cechami fizycznymi. Ocalali pamiętali jego uśmiech podczas selekcji, jego obojętność, gdy wskazywał na lewo lub prawo, życie lub śmierć. W Argentynie Mengele żył pod pseudonimem Helmut Gregor. Miał poparcie. Reżim Juana Perona zapewnił schronienie wielu nazistom i Mengele znalazł krąg swoich. Nawet wystąpił o obywatelstwo w 1956 roku. Ale po 1960 wszystko się zmieniło. Izraelczycy pojmali Adolfa Eichmanna, towarzysza Mengele w dziele zagłady, prosto w Buenos Aires. W nazistowskiej sieci wybuchła panika. Mengele znów poszedł do podziemia, teraz do Paragwaju, gdzie z pomocą współczujących otrzymał obywatelstwo. A po 1961 przeniósł się do Brazylii. W Brazylii przyjęła go rodzina Stammer, niemieccy emigranci współuczesni. Lokalizację trzymano w tajemnicy. Pracował na farmach, unikał lekarzy, nie pojawiał się w ludnych miejscach. Czasem udawał weterynarza. Używał wielu pseudonimów: dr Jose Mengele, Peter Hochbichler, S. Fischer. Przeprowadzał się z domu do domu. Żył w strachu, ale był na wolności. W 1977 syn Rolf Mengele odwiedził go i potem twierdził: ojciec nie czuł skruchy, był przekonany, że praca w Auschwitz była sprawiedliwa. W 1979 Mengele dostał udaru podczas kąpieli w Bertiodze, Brazylia, utonął.
Pochowano go pod wymyślonym imieniem. Jego szczątki zidentyfikowano dopiero w 1985 przez analizę DNA. Ale anioła śmierci nie było już 6 lat. Franz Stangl, komendant, który żył otwarcie. Franz Stangl nie ukrywał się ani w dżungli, ani pod dziesiątkiem imion. Od początku do końca żył na widoku, w zwykłej pracy, wśród sąsiadów, którzy albo nic nie wiedzieli, albo nie chcieli wiedzieć. Jego życie po Holokauście nie było życiem w strachu, było życiem w rutynie. Ale przed Brazylią, przed długimi latami komfortu, był jednym z najwyższych rangą SS-owców uciekinierów. Urodził się w 1908 w Altmünster, Austria i wyrósł w biednej katolickiej rodzinie. Został żandarmem. Po Anschlussie 1938 przeszedł pod kontrolę nazistowskiej policji. Kariera rosła szybko. Wkrótce przyciągnięto go do programu T-14 Eutanazja, uczestniczył w mordowaniu ludzi z niepełnosprawnością w Hartheim i Bernburg. Potem przeniesiono go do operacji Reinhardt, planu masowego unicestwienia Żydów w okupowanej Polsce. Stangl został komendantem Sobiboru, a później Treblinki. W 1942-43 roku tylko w Treblince zabito do 900 tysięcy ludzi. Ocalali pamiętali go wśród innych. Spokojnie obchodził obóz w białych butach, sprawdzając porządek i skuteczność. Później twierdził, w ogóle nie dotykałem więźniów, tylko nawodziłem porządek. Ale jego praca polegała na jednym, na zagładzie. Pod koniec 1943, po likwidacji Treblinki, zszedł w cień upadającej Rzeszy. Został aresztowany przez Amerykanów w 1945 roku. Siedział w austriackim więzieniu. W 1948 uciekł z pomocą nazistowskich podziemnych sieci i katolickich dobroczyńców. Dotarł do Rzymu, gdzie biskup Alois Hudal, znany protektor SS-owców, wydał mu podrobione papiery. Pojechał najpierw do Syrii, a w 1951 był już w Brazylii. W São Paulo zatrudnił się jako inspektor techniczny w Volkswagen do Brasil. Używał prawdziwego nazwiska, nawet podawał je w książeczce pracy. Dołączył do miejscowych niemieckich klubów. W niektórych kręgach wiedziano, kim jest, ale nikt nie wydał. Ponad 10 lat spokojnego życia. Wszystko zmieniło się w 1967. Łowca nazistów Simon Wiesenthal wpadł na jego trop. Rząd Niemiec zażądał ekstradycji. Stangl aresztowany, wysłany na sąd do Niemiec. Proces rozpoczął się w 1970. Oskarżono go o współudział w mordowaniu niemal miliona Żydów, skazano na dożywocie. W 1971, kilka godzin po wielkim wywiadzie dla dziennikarki Gity Sereny, gdzie po raz pierwszy przyznał moralną odpowiedzialność, zmarł na zawał serca. Jego głos ledwo zabrzmiał, od razu się urwał. Walter Rauff, technokrata śmierci pod Pinochetem w Chile. Walter Rauff był z pozoru cichym człowiekiem, ale za tą twarzą stał mózg jednego z pierwszych nazistowskich konwerterów zabijania, mobilnego gazowego furgonu, Nazwisko Raufa nie jest tak znane jak Mengele czy Eichmanna, ale jego wynalazek, gazowy furgon, zabił dziesiątki tysięcy, zanim otwarto obozy śmierci. Nigdy nie był fanatykiem z głośnymi hasłami. Był rozwiązywaczem problemów, a jego zadanie było zabijać jak najwięcej czysto i szybko. Urodził się w 1906 w Saksonii, Niemcy. Służył w marynarce, wstąpił do SS, potem do SD, Służby Bezpieczeństwa Nazistowskich Niemiec. Na początku lat 40. to właśnie Rauf pomógł wdrożyć system. Maszyny z hermetycznymi przedziałami, przez które spaliny wpuszczano prosto do więźniów. Żydzi i inne ofiary ginęli od tlenku węgla, cicho, bez krwi i kul. Mobilne komory gazowe zabiły ponad 100 tysięcy ludzi w Polsce, Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, Jugosławii. Później, już podczas niemieckiej okupacji północnej Afryki, Rauf pracował w Tunezji. Zajmował się chwytaniem Żydów do obozów. Gdy wojska alianckie wylądowały, Rauf znowu przeniósł się do rozpadającej się Rzeszy. Później poddał się we Włoszech w 1945. Był w obozie jeńców wojennych aliantów krótko. Już w 1946 uciekł, zagubił się w chaosie powojennej Europy, przeniósł się na Bliski Wschód, najpierw Syria, potem Liban. Jak wielu uciekinierów znalazł współczucie u nowych służb specjalnych, którym potrzebni byli doświadczeni strażnicy, śledczy, kaci. Na początku lat 50. przeniósł się już przez ocean, do Chile. W 1958 Rauf przyjechał do Santiago i się nie ukrywał. Żył pod swoim imieniem, ożenił się z Niemką z Chile, zintegrował się z miejscowym społeczeństwem, otworzył biznes, obracał się w kręgach prawicowych emigrantów. Gdy Pinochet przejął władzę w 1970., Rauf znowu okazał się potrzebny. Pracował w Narodowym Urzędzie Wywiadowczym Chile, szkolił agentów w technikach przesłuchań i kontrwywiadu. Dziennikarze i łowcy nazistów szukali go przez dziesięciolecia. Niemcy prosiły o wydanie go oficjalnie i w 1963 i w 80., ciągle otrzymując odmowę. Rzekomo zbrodnie były zbyt dawno, nie według naszych praw. Nawet USA naciskały na Chile, ale Rauf nigdy nie stanął przed sądem. Zmarł w Santiago w 1984 na raka płuc, mając 70 lat. Na pogrzeb przyszli prawicowi aktywiści i współczujący, ale nie mówiono nic ani o gazowych furgonetach, ani o skrusze, tylko cisza. Ten, kto postawił masowe morderstwo na potok, przeżył życie w komforcie, a nie w karze. Klaus Barbie, rzeźnik, doradca dyktatorów Boliwii. Klaus Barbie nie był po prostu nazistowskim oficerem. Był jednym z najstraszliwszych ludzi we Francji, szef gestapo w Lyonie, odpowiedzialny za tortury i zabójstwa Żydów, bojowników oporu i zwykłych obywateli.
Ocalali pamiętali jego okrutne przesłuchania, krzyki z cel, chłód, z którym podpisywał wyroki deportacji. W 1944 roku osobiście wysłał 44 żydowskich dzieci z wioski Izieu do Auschwitz. Nikt nie wrócił. Klaus Barbie urodził się w 1913 roku w Bad Godesberg, Niemcy, w rodzinie klasy średniej. Wcześnie wstąpił do SS i Gestapo, szybko awansował. Gdy naziści zajęli Francję, Barbie stał się jednym z ich najskuteczniejszych katów. Jego przezwisko, rzeźnik Lyonu, nie było przypadkowe. Po porażce Niemiec Barbie złapali Amerykanie, jednak zamiast kary potajemnie go zwerbowali. W 1947 roku kontrwywiad armii USA pomógł Barbie uciec. Uważali, że jego wiedza o komunistycznych sieciach będzie przydatna w rozpoczynającej się zimnej wojnie. Zapewnili mu ochronę, dokumenty i drogę ucieczki. Z ich pomocą przeszedł przez Austrię i Włochy, a do 1951 roku znalazł się w Boliwii. Tam stał się Klausem Altmanem. W Boliwii Barbie prosperował. Nie ukrywał się w strachu, budował władzę. Otrzymał obywatelstwo, otworzył biznesy, nawiązał mocne związki z elitą wojskową kraju. Gdy w latach 60. i 70. dochodzili tam do władzy dyktatorzy, Barbie był obok, szkolił żołnierzy w metodach walki z powstańcami i przesłuchaniach. Według niektórych doniesień uczestniczył w poszukiwaniach Che Guevary w 1967 roku. Barbie był zamieszany w cieniste transakcje z bronią i prawdopodobnie w handel narkotykami. Zarządzał firmą transportową o zasięgu w całej Ameryce Południowej i Europie, co dawało mu pieniądze i nietykalność. Łowcy nazistów i dziennikarze przez dziesięciolecia podejrzewali, gdzie jest, ale dopiero na początku lat 80. prawda wypłynęła. Francuski aktywista Beata Klarsfeld i inni ujawnili jego prawdziwą tożsamość. W 1983 Boliwia zgodziła się wydać Barbiego Francji. Jego proces w 1987 stał się jednym z najgłośniejszych po Norymberdze. Postawiono mu zarzuty zbrodni przeciwko ludzkości, tortur i zabójstw tysięcy ludzi. Świadkowie mówili, twarze się postarzały, ale pamięć jest ostra. Barbie nie okazywał skruchy, siedział lodowaty, milczący, prowokujący. Wyrok dożywocie. Barbie zmarł po 4 latach w 1991 roku w więziennym szpitalu. Miał 77 lat. Ani kropli żalu, ani uznania, ani śladu skruchy. Klaus Barbie prawie 40 lat unikał sprawiedliwości. Ukrywały go te siły, które kiedyś przysięgały walczyć z nazizmem. W efekcie spędził większość życia na wolności. Erich Priebke, kawiarniany nazista, spacerujący na wolności 50 lat. Erich Priebke nie ukrywał się pod obcym nazwiskiem. Nie żył w cieniu i nie chował przeszłości za zamkniętymi archiwami.
Osiadł w argentyńskim miasteczku Bariloche, nad jeziorami i górami, wśród innych uciekinierów. Zbrodniarz wojenny budujący nowe życie. Uczył niemieckiego szkolniaków, pił kawę w kawiarniach, jakby wszyscy zapomnieli o krwi na rękach. Priebke urodził się w 1913 roku w Hennersdorf, Niemcy. Jako chłopiec przeszedł pierwszą wojnę światową, jako żołnierz spotkał drugą. Wstąpił do SS, był tłumaczem przy władzach okupacyjnych Rzymu, ale wykorzystywano go nie tylko jako lingwistę. W marcu 1944 po wybuchu, w wyniku którego zginęło 33 niemieckich żołnierzy, hitlerowcy urządzili pokazową rozprawę, zabili 10 Włochów za każdego poległego Niemca. Skazano na śmierć 335 cywilów. Priebke uczestniczył w masakrze ardeatyńskiej. Nie tylko odczytywał nazwiska ofiar, ale też osobiście strzelał do ludzi. Ofiary zganiano do podziemnych katakumb, zmuszano do stawania na kolanach i każdego zabijano strzałem w tył głowy. Po czym wejścia do jaskiń wysadzono. Nie pozostał ani jeden ocalały. Po wojnie Priebke dostał się do niewoli aliantów, ale uciekł z brytyjskiego obozu. Jak wielu, poszedł szczurzymi ścieżkami przez południowy Tyrol i Rzym, przy wsparciu sympatyzujących kręgów katolickich. W 1948 z paszportem Czerwonego Krzyża dotarł do Argentyny i osiadł w Bariloche, znanym jako centrum nazistowskich uciekinierów. Niewiele musiał ukrywać, lokalne władze były przychylne. Argentyna Perona otwarła drzwi dla Niemców. Priebke prosperował, uczył w niemieckiej szkole, uczestniczył w życiu wspólnoty, chodził na kolacje, wstępował do klubów, zyskał przyjaciół. Wszyscy wiedzieli, kim był lub podejrzewali, ale nikt nie kopał zbyt głęboko. W latach 80. nawet jeździł do Niemiec w odwiedziny, będąc pewnym, że przeszłość została w przeszłości. Wszystko zmieniło się w 1994 roku, gdy odnalazł go dziennikarz ABC News Sam Donaldson. Na progu domu z kamerą Priebke otworzył sam, nie zaprzeczył swojej tożsamości i przyznał się do egzekucji. Nawet próbował je usprawiedliwić rozkazem. Nagranie weszło na antenę i świat drgnął. Włochy zażądały ekstradycji, Argentyna się zgodziła. Priebke stanął przed włoskim sądem, gdzie sala była przepełniona świadkami faszystowskich okrucieństw. W 1998 uznano go winnym zbrodni wojennych. Ale z powodu wieku miał daleko za 80, zamiast więzienia, pozostawiono go pod aresztem domowym. Ostatnie lata spędził w cichym rzymskim mieszkaniu, na okno czasami krzyczeli przechodnie. Ktoś protestował na ulicy, ale prawie nie reagował. Zmarł w 2013 roku, w wieku 100 lat. Watykan odmówił publicznego pogrzebu. Miejsce pochówku trzymano w tajemnicy, aby uniknąć wandalizmu lub czci neonazistów. Prawie 50 lat Erich Priebke żył na wolności i nie odpowiadał za swoje zbrodnie. Gdy jednak sprawiedliwość przyszła, było już za późno. Iwan Demianiuk, amerykański robotnik-mechanik, były strażnik obozów śmierci. Przez dziesięciolecia John Demjanjuk żył życiem spokojnego amerykańskiego robotnika, pracował w fabryce, kosił trawnik, chodził do kościoła.
Dla sąsiadów w Cleveland, Ohio, był zwykłym człowiekiem emigrantem z Ukrainy, który przyjechał po wojnie i już nie robił nikomu krzywdy. Pod tą zewnętrzną normalnością kryła się krwawa przeszłość. Demianiuk urodził się w 1920 roku na Ukrainie. Podczas wojny służył u nazistów nie jako żołnierz, ale jako strażnik w kilku obozach koncentracyjnych, w tym w Sobiborze i Flossenbürgu. Został schwytany przez Niemców w 1942 roku, poszedł służyć do SS. Jak wielu z Europy Wschodniej, przeszedł szkolenie w obozie koncentracyjnym Trawniki, gdzie naziści rekrutowali kolaborantów do strzeżenia obozów śmierci i udziału w Holokauście. Po wojnie Demianiuk nie wrócił do domu. Twierdził, że był przesiedleńcem i uchodźcą. W 1952 roku na mocy prawa o przesiedleńcach przepłynął ocean. Osiadł w USA, otrzymał obywatelstwo w 1958 roku, pracował jako mechanik w Fordzie, prowadził przykładną rodzinę. Przez dziesięciolecia jego przeszłość nie budziła podejrzeń. Wszystko zmieniło się pod koniec lat 70., gdy ocaleni i archiwa połączyły nazwisko Demianiuka z Iwanem Groźnym, strażnikiem z Treblinki, odznaczającym się szczególną okruciością i obsługą komory gazowej. W 1986 został ekstradowany do Izraela, odbył się głośny proces. Ocaleni płakali na sali. W 1988 uznano go winnym i skazano na karę śmierci. Ale wątpliwości rosły po upadku ZSRR. Archiwa ujawniły, że Iwan Groźny prawdopodobnie był inną osobą, Iwanem Marczenko. W 1993 Sąd Najwyższy Izraela uchylił wyrok skazujący. Demianiuk wrócił do USA, odzyskał obywatelstwo, ale problemy sądowe się nie skończyły. W 2009 niemiecka prokuratura ponownie wysunęła oskarżenia, teraz nie w sprawie Treblinki, ale jako pracującego w Sobiborze. Tym razem nikt nie szukał bezpośrednich świadków, sprawę oparto na dokumentach potwierdzających osobistą obecność w obozie podczas masowych zabójstw. Wystarczyło tylko pokazać, że każdy strażnik systemu już uczestniczy w zbrodni. W 2011 został skazany w Monachium jako współsprawca zabójstwa 28 600 Żydów. Po raz pierwszy nazistowski zbrodniarz został uznany winnym po prostu z powodu uczestnictwa w samym procesie, a nie pojedynczego epizodu zabójstwa. Demianiuk zmarł rok później, w 2012, w niemieckim domu opieki. Miał 91 lat. Z powodu tego, że wyrok śmierci był kwestionowany i nie został zatwierdzony, formalnie według prawa niemieckiego uważany jest za nieskazanego. Dla wielu to kolejna historia o tym, jak nazista zdołał umknąć sprawiedliwości. Jego grzechy ścigały go przez oceany i lata, ale gdy sprawiedliwość w końcu go dogoniła, było już za późno. Alois Brunner, prawa ręka Eichmanna w Damaszku. Podczas gdy wielu uciekinierów SS ratowało się w Ameryce Południowej, Alois Brunner poszedł na wschód, w żar i pył Bliskiego Wschodu, gdzie nie tylko się ukrywał, ale zbudował karierę.
Urodził się w 1912 w Austrii i nie był tylko trybem w mechanizmie, był jednym z jej konstruktorów. Jako najbardziej zaufany pomocnik Adolfa Eichmanna, Brunner koordynował deportację ponad 100 tysięcy Żydów na śmierć. Z Wiednia, Paryża, Salonik pociągi odjeżdżały na jego rozkaz. Przełożeni chwalili go za skuteczność, za oddanie sprawie. Nazywał Żydów ludzkim śmieciem. Po wojnie wszedł do podziemia. Do 1954 z paszportem Czerwonego Krzyża przeniósł się do Egiptu, a następnie do Syrii pod nowym nazwiskiem dr Georg Fischer. To nie była tylko zmiana paszportu, ale całkowite nowe ja. W Syrii Brunner szybko stał się przydatny reżimowi Hafeza al-Assada, pomagał w tworzeniu wywiadu, trenował agentów, uczył przesłuchań i tortur wszystkiego tego, co już wypracował przy nazistach. Otrzymał protekcję, mieszkanie, ochronę. Europejscy dziennikarze próbowali wyjść na trop władze, wiedziały, gdzie jest, ale Syria nie wydawała. Mossad dwukrotnie próbował go zlikwidować. W 1961 wybuch listu pozbawił go oka, w 1980 kilku palców. Brunner przeżył. W latach 80. w rzadkim wywiadzie dla niemieckiego dziennikarza wprost oświadczał: żałuję tylko, że nie zabiłem więcej Żydów. Resztę wolał nie komentować. Pod koniec lat 90. Brunner stał się duchem. Według jednych danych zmarł w szpitalu, według innych był przykuty do łóżka, według trzecich znów uciekł. Ostatni raz widziano go żywego na początku 2000. Według niektórych doniesień zmarł około 2001 lub 2010, pochowany w bezimiennej mogile pod nazwiskiem Fischer. Ani sądu, ani kamery, nawet pogrzebu nikt nie widział. Brunner jeden z ostatnich nazistowskich przywódców, który tak nie został ukarany. Podczas gdy Eichmanna powieszono, jego najbliższy pomocnik cicho zagubił się w cieniu drugiej dyktatury. Brunner nie tylko uniknął kary, przekazał swoje umiejętności przyszłym katom. Metody doskonalone w III Rzeszy znalazły zastosowanie w więzieniach Damaszku. Refleksja, duchy na widoku, świat powiedział: nigdy więcej, a potem milcząco się odwrócił. Niewielu SS-manów musiało odpowiadać. Większość umknęła przez szczeliny wykute obojętnością, polityką, władzą. Kościoły ich ukrywały, demokracje wydawały paszporty, dyktatury dawały pracę. Świat po wojnie wybrał sojuszników do walki z komunizmem zamiast uczciwego sądu. Ci ludzie nie byli po prostu zapomniani, ich chroniono. Ich zbrodnie zniknęły, ale ich cienie przenikły do systemów państw, które ich przygarnęły. Porażka była nie tylko prawna, ale ludzka. Historia tych ludzi się nie ukrywała. My ich ukrywaliśmy sami. I tym udowodniliśmy, niektóre duchy nas nie prześladują. Żyjemy z nimi, przyzwyczajając się do ich obecności.